Cześć wszystkim, witam Was w kolejnym odcinku symulowanej kariery menadżera po króciutkiej przerwie. Ostatnio nie było odcinka, były małe problemy techniczne, ale już wracam z tą serią. E, zacznijmy od tego, że chyba chętnie bym sobie zmienił klub, bo patrzę, że są naprawdę konkretne oferty potencjalnych stanowisk, więc myślę, czy z tego nie skorzystać i nie wysłać mm, paru podań o pracę. Będzie to na pewno dość ciekawe rozwiązanie, tym bardziej, że dość solidne kluby szukają trenera, nawet Juventus z tego co widać, więc to jest bardzo ciekawa opcja przejść do takiej drużyny. I też myślałem o właśnie Barcelo- Barcelonie, Realu albo może właśnie Atletico, żeby złożyć tam propozycję, więc może zacznijmy od Juventusu, bo tam jeszcze mnie nie było tak naprawdę. Więc złożyłem sobie podanie. Aha, jest rozpatrywane, więc nie mogę wcześniej. Nie mogę więcej podań złożyć, dobra. Ale na razie kontynuujmy tej przygody z Elche. Mamy tutaj mecz do rozegrania z trzecią drużyną La Ligi, więc no, może być trudno, ale sprawdźmy, sprawdźmy jak pójdzie. jeden jeden to jest naprawdę dobry wynik, jeśli biorąc pod uwagę różnicę klas obu zespołów. Więc jak najbardziej spoko. To jedna ósma finału, będę grał z Rayo Vallecano, ok. Myślę, że jest to drużyna jak najbardziej do przejścia. Zawodnik zawieszony. Ktoś dostał czerwoną kartkę. Mhm, Walencja, no to ładnie się popisał. Dobrze, będę o tym pamiętał przy okazji następnego spotkania. Karim Adeyemi może nas przejść za dwadzieścia sześć i sześć milionów sześćset tysięcy. No nie ukrywam, że jest to dość sporo. Mm. Kurczę. Nie wiem, czy ja mam takie pieniądze. Więc zobaczymy zaraz. Po tym meczu. Yy... Dobra, tutaj musimy zrobić zmianę. Musi wejść Traore na napad za Walencję, bo ten sobie się nie popisał ostatnio. Tak, zapiszmy zmiany w tym składzie i przejdźmy do tego meczu pucharowego. A, bo to jeszcze na ławce rezerwowych on nie może być. Dobra, zapomniałem się trochę, ale dobra, już naprawiam ten błąd. Dajmy szansę na ławce Baranowi. E, tak, zapiszmy te zmiany w składzie. Ale też chciałbym dokonać kilku zmian, myślę, w mojej drużynie, bo jednak są zawodnicy zmęczeni. Niektórzy, więc warto by, warto by było dać im odpocząć.
Na przykład tym, ktoś na lewej pomocy Morente, nie. No trudno, będzie musiał grać El Shaarawy. Troszkę niezmęczony, no ale trudno. Prawa obrona, dobra, niech zagra sobie jeszcze ten zawodnik. Angulo też, albo Angulo może zagrać. No dobra, zobaczmy, jak pójdzie ten mecz pucharowy. Niestety porażka, ale celem była jedna szesnasta tego pucharu, więc cel już został zrealizowany jak najbardziej fajnie. Mm, zostałem odrzucony ze stanowiska do Piemonte Calcio, czyli Juventusu. No dobra, trudno. Pomyślimy nad tym jeszcze. E, dobra, włączmy tutaj tego Walencję do składu ponownie. Spróbujemy może troszkę innym klubie, może to są za wysokie progi. A dlaczego zostałem zdjęty? Jestem całkowicie pewny, że gdybym dograł do końca, to my, nie Rayo Vallecano, wygralibyśmy ten mecz. No, niestety, czasami kondycja odmawia, odmawia posłuszeństwa. Atletico... O, są jeszcze kolejne zespoły do objęcia. Jest P S G nawet do objęcia. Uuu, to by było ciekawe. We francuskiej lidze też mnie nie, nie było jeszcze. W Monako, zobaczmy skład, tutaj gra Hamsik, ciekawe. Czy zostać na hiszpańskim gruncie? Ja bym najchętniej wrócił do Anglii, ale jak widać nie ma jeszcze tutaj mm, takiej propozycji. Się zastanawiam, kim by tutaj zagrać, do jakiego zespołu próbować dołączyć. A niech to będzie Real Madryt. Zobaczymy. Na razie czeka nas jeszcze tutaj kolejny mecz. Z tego co widzę chyba z Atletikiem Bilbao. Zobaczmy, czy mam rację. Zdecydowali się poszukać innego kandydata. Tak, z Bilbao będziemy grać. No chyba jednak muszę celować troszkę zespoły niżej plasowane. Z tego co widzę. Powoli będziemy na szczyt wchodzić, ale jest jeszcze tutaj Bayern, już bez Lewandowskiego, no ale tutaj sezon już być może zakończył karierę w tym trybie teraz już Lewandowski, ale na przykład taka Borussia. Kurczę, to by był fajny, fajny grunt, spróbujmy. Nic nie szkodzi zaryzykować, może się uda, kto wie. Zarządzanie zespołem Traore. Niech zejdzie. Dobra, wszyscy są gotowi do gry.
Kurczę, zawsze tą jedną bramką. Czy no zawsze, dość często przegrywam jedną bramką. Takie porażki chyba bolą najbardziej, bo jest taka świadomość, że było, było blisko choć wyrwania tego jednego punktu. No ale niestety się nie udało. Dobra, lećmy dalej. A ja zapomniałem o tym zawodniku. Kurczę, szkoda. Ale i tak nie miałem na niego pieniędzy, szczerze mówiąc. Bo tutaj mamy w budżecie dziewiętnaście milionów, więc jeszcze za rok plus budżet na pensję, no więc nie udałoby mi się niestety go chyba ściągnąć i tak. O, a może do Atalanty spróbuję. Też fajną piłkę grają. Napoli, Milan. Mm. Roma. No kurczę, chętnie bym zmienił grunt. Spróbował już teraz się w lepszym klubie, ale na ten moment nie widzę takiej opcji. Spróbuję może do Interu. Tutaj widzę, że to jest ósme miejsce dopiero Inter zajmuje. Nie najlepiej jak na ten zespół. Kończy się okienko transferowe. No ja już nie będę robił żadnych wzmocnień. Choć zobaczę może kogo mam tam na liście życzeń. A może kogoś mógłbym tu jednak ściągnąć. Hmm. Grzesiu Krychowiak. Kudus, Piotr Zieliński. Raczej mnie na nich nie będzie stać, ale może spróbujmy jeszcze raz tego Villara na wypożyczenie. Zlecie negocjacje wypożyczenia. Aha, zbyt. No dobra, na razie sobie odpuszczę. Dogram sezon tym składem, co mam. Wolsztyński przeszedł z Rakowa do nie wiem jakiego klubu, ale Dele Alli z Bayernu do Manchesteru City za sto parę milionów chyba, z tego co widziałem. Ciekawe, ciekawe tutaj się toczą kariery niektórych zawodników, z tego co widzę. Te kwoty za niektórych piłkarzy naprawdę są strasznie dziwne. Mam nadzieję, że nigdy do tego nie dojdzie, że Lo Celso będzie kosztowało sto dwadzieścia dwa miliony. To jest troszkę chyba przesada jednak. No ale może jeszcze tak się rozwinie, że będzie jednym z najlepszych zawodników na świecie.
O, chcieliby mnie w Eintrachcie Frankfurt. Mm, dobra, muszę o tym pamiętać. Ja jeszcze spróbuję. Zobaczymy, co odpowie mi Inter. I potem odpowiem Eintrachtowi, jaką podejmę decyzję. Jeszcze muszę się zastanowić chwilkę. No dobra, szukają innego kandydata jeszcze. Zobaczmy, co tutaj jest. O! Jest to, co mnie interesuje. Liga Angielska. Kurczę, być trenerem Manchester United fajnie by było. Mojego Brighton... O, jest Brighton też. Karbownik nawet tutaj gra. Kurczę. Może bym spróbował w tym Brighton, ale najpierw spróbuję do Manchesteru United. W ogóle co to za skład? Bonucci, Skriniar, tu jeszcze jest Korea. Ciekawy, ciekawy. Ale póki co mecz z Levante. Siódme miejsce w tabeli mają. Zagrajmy tym składem, co mamy. Ojej, trzy jeden u siebie, no to dość druzgocąca porażka. Na pewno nie napawa optymizmem. No, chyba muszę jednak spróbować się w tym Eintrachcie Frankfurt. Nie wiem, co o tym myślicie. Boję się, że jak będę chciał poczekać na wasze opinie, to zaraz mi zrezygnują ze mnie i nie będą chcieli mi po- e, zaoferować pracy w żadnym z tych klubów. Mm, Arsenal. No tak sobie przeglądam składy, jak wyglądają niektórych klubów. To czasami ciekawe smaczki są. Chelsea. Bakayoko wrócił do Chelsea. Draxler w Evertonie, ciekawe. Leeds. A może spróbuję Leedsem? Yy, do Leeds? Hmm. Bednarek gra jeszcze tutaj w Southampton. No nie widać go w pierwszym składzie. Tottenham. West Ham. Fabiański jest. Dobra. Jeszcze złożę może do... Albo Leicester. Leicester zawsze mi się podobało jako klub też. Czy wrócić do Brighton? No, niemały dylemat przede mną. Hmm. Kurczę. Cały czas się waham. Jakie tutaj podjąć decyzje.
Bo muszę mierzyć siły na zamiar, że raczej takiego Manchester United mnie nie chcą, no bo nie te doświadczenia, ale spróbujmy może do Arsenalu jeszcze się dostać jakimś cudem. Tylko żebym nie przedłużył za bardzo tej decyzji z czy chciałbym przejąć Eintracht, czy nie, bo myślę, że już niedługo mogą znaleźć kogoś innego na moje miejsce. No dobra, cały czas mnie odrzucają, więc myślę, że spróbuję swoich sił w Eintrachcie. Jest to zupełnie nowy grunt, coś nowego. Myślę, że to będzie fajne urozmaicenie serii, dlatego kończymy przygodę z Elche i oficjalnie zaczynamy przygodę z Eintrachtem Frankfurt. W lidze niemieckiej jeszcze mnie nie było. Z tego co widziałem, Piotr Zieliński gra w tym zespole, także będzie polski akcent. Zobaczmy zaraz, jak wygląda skład, jak wygląda w ogóle miejsce w tabeli, jakie są oczekiwania w tym klubie względem mojej pracy. No mam nadzieję, że zaraz mi nie powiedzą, żebym wygrał ligę, skoro tu jest Bayern Monachium. No ale zobaczymy. Jest jakiś dziwny problem, bo jak chcę zacząć pracę w Eintrachcie, to wywala mi grę. I zostaje, ekran cały czas się ładuje, tak jak tutaj widzicie, ładuje się, ładuje i w pewnym momencie wywala mi grę. I nic więcej nie mogę z tym zrobić. Mogę normalnie przejść do dalszego etapu gry, że sobie tam robić treningi i tak dalej, ale po jakby po podpisaniu kontraktu wywala grę i nic więcej się nie dzieje. Dlatego w tym odcinku to będzie wszystko. Na następny postaram się to jakoś coś z tym zrobić. Nie wiem dokładnie, gdzie tkwi błąd, ale może go jakoś rozwiążę. Tymczasem ja wam dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się i cześć!